I witam, zagrajmy dalej w Faery Tale Adventure 2 Halls of the Dead. Albo The Halls of the Dead, nie wiem, nie pamiętam. Kolejne wyjście do góry. Znowu mana też. Już też znowu tych flakonów nazbierałem dosyć sporo. Jak widać, w miastach dają ich dosyć szczodrze. Czyli jeżeli ktoś chce many tutaj po prostu nałykać się dużo, to wystarczy się do miasta przejechać. To jest jakieś takie bezużyteczne wyjście. Wróćmy natychmiast na dół. I mamy przynajmniej tutaj jedną odnogę załatwioną. Jeszcze zostały chyba nam dwie, które też mogą się gdzieś rozwidlać. Jeszcze od tego nie wiem w sumie. Zobaczymy. Kiedyś tak myślałem, że tutaj te takie klejnoty, co widać, nie? Że można w nie kliknąć i coś się stanie i próbowałem wyczaić, czy one do czegoś służą, ale nigdy mi się nie udało. <laughs> Są tylko elementem otoczenia, elementem tła. Takie cool mają być, nie? Takie ładne. Cóż to za spichlerz? Miejsce, które mnie nie interesuje. No dobrze. No to jeszcze jedna odnoga. Koleś tak wygląda, jakby nie biegł normalnie, tylko po prostu w takich podskokach się poruszał. <laughs> Jak tak biegnie. Power run. To chyba nie jest pomieszczenie, to chyba jest po prostu taki korytarz, który na mapie się tak dziwnie zaznaczył, nie? Jak to w poprzednim filmie mówiłem pod koniec sam. I czy to jest woźnica? No to jest woźnica. To jest woźnica. W każdym razie w mieście znaleźliśmy już kolesia z zaklęciami. Zaklęć co prawda nie miał aż tak dobrych, ale coś tam jednak sprzedał mi. Nie wiem, czy jest jakikolwiek sens przeszukiwać to miasto dalej. Tym bardziej, że ono jest dosyć spore i nie wiem, czy mi się chce. No ale mimo wszystko zrobimy to. Później jak się okaże, że coś pominę, no to znalezienie tego będzie graniczyło z cudem tak naprawdę. Może się już na przykład nie obyć bez solucji, nie? Tawerna dla żołnierzy. Nawet koleś nie umie znaku po prostu ominąć. No to jest okropne. Nie umie też wejść do środka. Trzeba bardzo delikatnie klikać, nie? Tu, panie. Bracia i to rozkaz sprowadził na nas potwory.
Tak, jakiś Roska, który jest złem wcielonym i trzeba będzie go po prostu zaszlachtować. People of the Wildevar. No, dokładnie. Jest zielona mana. Zieloną maną nigdy nie podgardzę. Zdupczaj. Bardzo dobrze. Ciekawe, czy oni tutaj przejdą. Pewnie się zablokują gdzieś. Co to? Warrior's Boon. Cokolwiek to znaczy. Aha, to jest chyba po prostu sklep z bronią. Nie. Twoje bronie są bezużyteczne. Ci ludzie jacyś zawieszeni są. Nie mam rejoina drugiego i poruszam się bohaterem, który tego rejoina nie ma. Nie jest zbyt dobry jest to pomysł. Tak naprawdę interesuje mnie tylko mana. Wiem, że tutaj powinien być chyba nawet trener, który będzie uczył.
Why so cheery? It's been miserable as of late.
Trener jednak jest mi niepotrzebny. No, wiedziałem, że się w tej knajpie zatną. No. Było do przewidzenia. No, ale przynajmniej w tym miasta jakoś tak udają przynajmniej jakieś takie miasta, w których jest trochę ludzi. Wiadomo, że tych NPC nie może być też miliony, ponieważ komputer by się nie wyrobił z tym, nie? Tym bardziej, że tutaj optymalizacja chyba nie stoi na najwyższym poziomie w tej grze, niestety. Podejdź. Ja też byłem. Czyli wszędzie tymi kanałami można się dostać też bez kanałów, nie? Ale obrzydliwy plac szary, strasznie. Smutny taki. Dobra, Julianie, odnajdź się. Jej! Normalnie Phillip to Małysz. Kolejny jakiś zamek, w których mieszkańcami są duchy. Serio?
Cóż to ma być? Jednym bohaterem zróbmy to. Ten jakoś inaczej wygląda. A jest taki sam jak pozostali. To jest straszne. Naprawdę wolałbym stąd odejść. Syrin, nie, nie, nie. Cytując mnicha Sheldona. Creation of Magic. Magic. Para-elemental of harmony. Bla, bla, bla. Eat worms and die. Pięknie. Można przez ścianę zbierać? Nie, przewidzieli to. A, dobra, wezmę. Nic poza tym tutaj nie ma. W ogóle co te dzieci robią obok zamku pełnego duchów? W ogóle co robi zamek pełen duchów w mieście? Może to ten Roska jest temu winien i właśnie dlatego oni chcą go zabić. Przejrzeli na oczy? O, właśnie teraz duchy też wypełzły na ulicę. No, zajebiście. Czarny pan. Dzień dobry. <clears throat>
What's it to you? We're gonna find your grave hereabouts if you keep bugging folks with your questions. You ain't got the back for hard labor. I bet you ain't worked a day in your measly life. I can cut you where you stand, and you'll not even know it.
Darth Vader. Co się stanie, jak staniemy tutaj? Nic. Powinien teraz Phillip umrzeć. Ach, są i skazańcy.
So, it's a tussle you want. Then you'll have one.
Wojna nastąpiła ze skazańcami. Leofric. Tylko czemu oni mnie atakują, skoro ja ich uwolniłem? Jaki bezsens. No cóż, Kat nie dostanie wypłaty niestety. Obawiam się. Może go zwolnią nawet. Przyczyniłem się do końca kariery biednego człowieka.
A to co, kurde? Dzień dobry, jestem Czesio Zombie. Czemu tam nie można podejść w ogóle? Niemądre to jest. Nie można też z nim pogadać. Kapitan Gelbart. Whatever. O, a tutaj sobie poradzię, żeby wymyślić, tak? A wokół, kurde, głupiego szyldu nie umie przejść. Głupek. Dziennik kapitana Gelbarda. Sukces, szczęście i pokonałem królewski pałac w Darnoku. Tak to było chwalebne zwycięstwo. Tutaj żeśmy splądrowali i tych szlachciców. Jolly... Aha, Jolly to jest imię, tak? Jolly był niezwykle brutalny, ciął i zabijał bez litości mężczyzny, kobiety i dzieci. Na końcu tak znaleźliśmy świętą szmaragdową koronę, którą tak żeśmy poszukiwali. Po naszej świętowaniu dziś w nocy popłyniemy do jaskini Maldawif. To jest jakaś wskazówka pewnie. Czy to jest ten Jolly? James Ritchie? A oni mają jakieś imiona, ale kogo to obchodzi? Nie. No cóż, biedny kapitan chyba nie skończył tak jak planował. Taki biedny. Już 12 minuta, jeszcze dużo miasta zostało do odkrycia. Nie od tej strony badam te budynki, najwyraźniej. Kolejne molo. A ci mieszkańcy żyją na przykład, nie? To jest dziwne. Znaczy, to nie jest nic, czego nie moglibyśmy naprawić, no ale skoro tamci są martwi, to czemu ci są żywi? A właściwie, a może dlatego, a może jednak warto by było zapytać, skoro tamci są martwi, dlaczego są nieumarli? To jest naprawdę zły kierunek, tak? Od złej strony podchodzę. Jakbym miał ten rejoin, to w drugiej postaci to mógłbym te postacie rzucić na dach i później z dachu mógłbym rzucić z powrotem na ziemię. Można tak.
Dragon's Gamble. Złoty smok, inaczej mówiąc. Albo mówiąc jeszcze prościej, zwykła knajpa. Speluna Melina. To są pewnie jakieś gówniane buty. No. Legenda szmaragdowej korony. Piraci, piraci. Jolly Roger, o Boże. Hans Gelbart. Hans Solo. Gadają tutaj o tym artefakcie, który być może kiedyś znajdziemy nawet. Tutaj jest wyjście z kanałów. Tutaj jest coś innego. Szkatułka. Armor Shop. To jest mało użyteczny budynek. Nawet nie chcę mi się sprawdzać, co jest w tej skrzyni. No dobrze, jeszcze parę budynków zostało niestety. Właśnie w tych grach RPG i tak dalej najbardziej nie lubię eksploracji miasta, bo one zawsze na początku się wydają takie duże i nie do ogarnięcia i nie wiadomo, co tyle trzeba sprawdzić. Jeszcze jak są NPC, z którymi można porozmawiać, to to się jeszcze przedłuża i tak dalej, nie? Czasami mam ochotę po prostu już na jakiś moment z akcją. Sorcerer's Hall. Ja tu już byłem. I tutaj też byłem. Z samym Julianem tutaj byłem, aż się Julian gdzieś tam zaciął, nie? Zatkał się. I czas dobiega końca tutaj powoli, ale chciałbym to ogarnąć do końca już też. Miasto, nie? Całe. Jakieś tekstylia i inne gówna. No. Szkoda, że na przykład nie można kliknąć dwa razy i on wtedy nie oblicza jakby takiej drogi, po której będzie bieg, nie? No, teraz w ogóle to jest jakieś dziwne. Tylko kwadratem to się tam podejść. I co my tu mamy? Gówno. Znowu. Kolejne.
Czy jest jeszcze cokolwiek tutaj wartościowego? Blacksmith to jest nieinteresujący człowiek w ogóle. A jeszcze tu jakiś dom. Warehouse. No to ja tutaj też byłem. Dobrze, tak więc miasto zostało załatwione. I teraz możemy z tego miasta w końcu wyjść. I naszym kolejnym krokiem będzie właśnie ta cytadela cała. Cytadela Roski, którą będę szukał i którą być może odnajdę, a być może też i nie. Znaczy wiem, jaki jest prosty sposób na odnalezienie tej cytadeli. Tutaj pewną rolę odgrywa klucz teseraktowy, którego jeszcze ani razu nie użyłem, nie było takiej potrzeby. Chociaż mi się wydaje, że moment użycia tego klucza jest już blisko. Chociażby tylko po to, żeby pokazać właśnie, jak to wygląda. Do czego on służy, nie? Dokładnie. Dobra, zaraz tutaj dojdę do wyjścia z tej zapadłej dziury. I właśnie w tym wyjściu sobie zrobimy przerwę. Będziemy poszukiwać Cytadeli Roski. A tu są jeszcze takie szałasy, nie? A to co to jest? Padawis? No Padawis, Padawis. Ciekawe, gdzie ta cytadela może być. Jeszcze nie tego nie wiem, niestety.